Witam wszystkich. Także kolejna aktywność, którą sobie chcemy e, pokazać i po, no, podzielić się e, taką formą wsparcia z jednej strony do aktywności zgięcia w stawie ramiennym. Ja sobie z jednej strony podpieram moją lewą ręką tutaj i w rotację zewnętrzną i stabilizuję troszeczkę tułów. E, staram się wyselekcjonować e, ruch zgięcia w stawie ramiennym jednocześnie z ruchem protrakcji obręczy barkowej. Tu mogę sobie swoją prawą ręką próbować kontrolować i w rozciągnięcie tutaj, czyli wyprost w stawie łokciowym, a z drugiej strony w supinację przedramienia. I teraz tak, próbujemy. Z jednej strony jakby próbuję swoją lewą ręką dać taką aktywność dla pacjenta, taki, taki sygnał do napięcia brzucha, żeby stabilizował brzuchem, bo inaczej będzie mi wypychał mocno do przodu i wtedy jakby jest taka często kompensacja ruchu zgięcia wypchnięciem. Tu próbujemy. Proszę tutaj napiąć brzuch, tak, trzymamy, tak, ja to cofam nawet troszeczkę, to nawet nie muszę mówić, ale to czuć i pacjent to na to reaguje. I próbujemy sięgać ręką, pomóż mi sięgać, tak, ok, super, tu i kontrolujemy teraz tutaj, tak, ok, i teraz w tej pozycji mogę już sobie spróbować na przykład bardziej skontrolować supinację, tak, ja zaangażowałem sobie rękę poprzez ten mały roller. Mhm. Jeżeli chodzi o jakość chwytu, no to trzeba poprawić, jeżeli to się zmienia. Natomiast jakby generalnie chodzi tylko o to, żeby ta ręka była zaangażowana, tak? I skontrolowana. Mogę pracować tutaj sobie nad kwestią pronacja, supinacja. Proszę spróbować do środka, tu i odwrócić. Tak, ja mogę sobie już teraz przejść na przykład tutaj, tak? I mogę sobie torować ruch do pronacji i do supinacji, tak? Oczywiście jakby robiąc to dłużej mam czas, jakby, żeby sobie to bardziej dokładnie robić, natomiast na czas jakby tego naszego wideo pokazuję tylko, o co chodzi. Z drugiej strony mogę sobie robić przywiedzenie, czy pan robi, ale ja mogę to torować i do odwiedzenia i wyprostu, tak? Czyli po płaszczyźnie sobie wykonujemy, ja sobie toruję. Z drugiej strony też staram się cały czas tutaj kontrolować tą rotację zewnętrzną. Staram się izolować taki ten ruch, tak? Żeby to nie był ruch tułowiem, ale żeby to był ruch ręką, tak? I możemy tak pracować. Mogę oczywiście też później sobie kontrolować, jeżeli chodzi o biodra. Mogę je troszeczkę od, oddalać, czyli z jednej strony zwiększać zakres zgięcia w stawie ramiennym poprzez miednicę, tak? Dużo rzeczy możemy robić, ale wykorzystując już pewien potencjał u pacjenta, tak? Czyli mamy pewien wyprost w łokciu, pewną kontrolę, troszeczkę ruchu zgięcia, ale z drugiej strony działamy w sposób taki no, zamkniętym łańcuchu, ale dynamicznie pracując po płaszczyźnie, tak? No także to tylko tyle. Dziękuję.